Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich w moim dzisiejszym kolejnym odcinku z ciekawostek w Mafii Definitive Edition. Przepraszam was jak zwykle ostatnio w sumie za mój głos, który jest troszkę taki zakrypnięty, ponieważ jestem przeziębiony. Nieważne, dzisiaj troszkę będzie inny, delikatny odcinek, bo przyjrzymy się zachowaniom N P C w czasie na przykład deszczu albo wcelowania w nich oraz sprawdzimy sobie, jak działa elektryka w samochodach, tak, no w sensie przyjrzymy się zachowaniu elektryki, jakby to powiedzieć. Więc zapraszam bardzo serdecznie. Na początek zobaczymy sobie, jak reagują N P C, jak pada deszcz. Jak widać, ten pan się tam zakrywa, się teraz mu zimno. Tutaj się przede mną w ogóle tekstury doładowują. Ci N P C tak samo zakrywają się, chowają się, uciekają przed deszczem. Więc jest to naprawdę ciekawe zachowanie. Jak widać, możemy też trochę ludzi popchnąć albo tak jakby przestraszyć ich, w sensie no, że tak o, oś, odskoczą. Najprościej się kobiety wywala. Oczywiście, y, bez jakichś podtekstów, tylko mówię czysto technicznie. W mafii, że kobiety łatwiej tutaj przewrócić. Jak widać też w czasie deszczu na przykład N P C potrafią się same wywrócić. Tutaj może nie do końca było to dobrze widać, ale sprawdźmy sobie teraz zachowanie N P C, jak użyjemy broni. Jak widać, pan pokazuje, że ma czyste ręce, nic nie ma na nich, w nich, nie trzyma. Tutaj też widać, że babka się prawie przewróciła na tym deszczu. Jak widzimy, człowiek pokazuje, że nie ma nic w rękach, ale idzie dalej w sumie. Mógłby się zatrzymać. Ta pani akurat już ucieka. A ten człowiek fajnie wpadł sobie do, ym, jak to się nazywa, wiadra? Nie, beczki, do beczki sobie wpadł. Jeszcze sprawdźmy sobie takie zachowanie N P C, w sensie może nie zachowanie, ale sposób, w jaki umierają N P C, jak ich postrzelimy na przykład. Często zdarza się, że na przykład jeśli są przy ścianie, to tak jakby zjadą po ścianie plecami. Aczkolwiek tutaj ciężko mi to było pokazać. A ten pan dostał w ramię, czyli teoretycznie prawie w brzuch, trzymał się za brzuch. Ta pani dostała w nogę, więc nie może iść. Akurat trochę zrypałem to porównanie, ponieważ wziąłem ten dosyć mocny rewolwer zamiast jakiegoś piździka, w sensie tego nie złotego rewolweru, tylko ten taki zwykły, jakby ten krótki, mały piździk. No to ja akurat zabiłem strzałem w cyca, ale tak upadała śmiesznie. I ogólnie jest tutaj dosyć sporo różnych animacji śmierci, więc to jest na pewno na plus. Jak widać, się do przodu przewrócił, więc jest to naprawdę fajnie zrobione. Może tutaj nie oddałem, nie pokazałem tego wszystkiego, jak to w wielu innych przypadkach wygląda. Często kiedy strzelamy po prostu w przód, frontowo do człowieka, to on łapie się za brzuch. Także zachowanie ludzi jest naprawdę spoko w tej grze. Nie pamiętam, jak było w Mafii Trójce, ale to też bym mógł sprawdzić. Ale mi się nie chce, bo jestem zbyt leniwy. Właśnie nie pamiętam, czy to zrobili od nowa w tym Definitive Edition, czy, czy, czy jak w Trójce. Ale dobra, teraz sobie przejdźmy do zachowania tak jakby świateł i nie tylko w samochodach. Pierwszym ciekawym zachowaniem świateł jest to, jak podczas odpalania samochodu się one zachowują, ponieważ Widać jakby kiedy jest rozrusznik y, w trybie rozruszania, że tak świecą, świecą, ale zgasną, no nie? Tak, tak jak w pojazdach normalnych. Ale jak już silnik zacznie normalnie pracować, to światła świecą jednostajnie. Inaczej będą nam świecić światła, jeśli mamy je całe, a inaczej jeśli mamy potłuczone szkiełka. Jak zresztą można zobaczyć, w tym momencie świeci to inaczej. Ale jak widać, mamy taki jakby refleks potłuczenia, nie wiem jak to powiedzieć, taki cień stłuczonego szkła. A, no i jeszcze jak zbijemy sobie z tyłu szkło tych świateł tylnych, to y, żarówka ta, która nie ma szkła, świeci w innym kolorze, w sensie świeci tak biało-żółto zamiast czerwono. Kolejną ciekawą rzeczą w światłach w Mafii jest to, że na przykład światło stopu, jak widać, nie załącza się od razu jak L E D, jak w dziewięćdziesięciu pięciu procentach grach, albo na przykład w pierwszej Mafii oryginalnej, The City of Lost Heaven, albo dwójce, tylko działa jak normalnie halogen czy inna żarówa, czyli rozświetla się stopniowo. To jest coś, co naprawdę skradło mi serce, kiedy pierwszy raz odpaliłem Mafię, że to się tak ładnie stopniowo rozświetla, a nie tak jak L E D. A więc w sumie to by było na tyle w tym średnio ciekawym odcinku. Zapraszam was do zobaczenia tych poprzednich, bo tam się więcej ciekawych rzeczy działo. Tutaj tylko sobie omawialiśmy te zagadnienia, znaczy te zagadnienia, zachowania różne. Na przykład polecam odcinek wczorajszy, w którym były ciekawostki numer cztery i między innymi wyjaśniałem, skąd się wzięło imię i nazwisko Herbert Baskerville, co w sumie, z czego jestem dumny, że udało mi się to odkryć, bo nie słyszałem, żeby ktoś jeszcze tak to wyjaśnił. Yy, nieważne. Dzięki wam wszystkim za oglądanie, zobaczcie moje inne filmy. Dzięki, cześć, siemano, miłej nocy, dobranoc.
It's the sound of the falling rain, coming down like an Armageddon flame. Shame the ones who died without a name.